A teraz to, na co wszyscy czekamy. Co-main i main event gali Fame MMA 9. Sylwester Wardęga! A jego przeciwnikiem jest Kacper Bloński! Patryk Kizo Waziński!
I don't wanna be rude, but I don't give a damn about you one bit. And to think you used to have it all. Funny how the tables turn around. You take it from me on the internet, I know you don't. Can't believe I made it with the music. I know, probably think about me all the time.
Paweł Popek Monster
Probably think I'm drowning in this sorrow. All I hear, go get the money. So I go get it. Hate means I do something right. So I'ma let 'em.
Mikołajów!
Yeah, I'ma let 'em, yeah, yeah. Yeah, I'ma let 'em. I hit the nail on the head, yeah. Yeah, I'ma let 'em. All I hear, go get the money. So I go get it. Hate means I do something right. So I'ma let 'em.
I witamy Was już na piątej, finałowej części pierwszej konferencji Fame MMA 9.
Yeah, I'ma let 'em, yeah, yeah.
Na samym początku trzeba oddać honory dla naszych sponsorów, a mianowicie dla naszego patrona tej części konferencji, mianowicie GBS, i na kod FAME25 macie 25% zniżki na cały asortyment. Nasz oficjalny bookmacher Betclic przygotował dla Was również wyjątkową ofertę. Jeśli chcecie skorzystać z cashbacku do 550 zł, to możecie to zrobić, rejestrując się z kodem FAME550. Cześć Kizo, Sylwek, Kacper i Popek. Sylwek, ciebie bym się nie spodziewał, nie? <laughs> Mocne.
Znaczy wiesz, no...
Mega się cieszę, nie? Żeby nie było oczywiście, nie?
Tak, ale no rozmawialiśmy o tym od pierwszej gali.
Od pierwszej gali.
Tak, tak. Ja miałem być wtedy przeciwnikiem Daniela Magicala, ale no kto wtedy się tego wszystkiego spodziewał? Sam Boxdel mi wtedy mówił: Sylwek, nie psuj sobie PR-u.
Nieprawda, nie ma dowodów na to. To jest ten. Ale no na pewno jesteś zaskoczeniem dla wielu ludzi, nie? To nie ma co ukrywać.
Znaczy wiesz, ja też często robiłem jakieś materiały i mówiłem wprost, że no chciałbym się spróbować, że to by była fajna przygoda. Chciałbym zbierać nowe doświadczenia w życiu. Uważam, że w życiu trzeba próbować różnych rzeczy, żeby odnaleźć swoją drogę. No i zobaczymy, czy tutaj mi się powiedzie, czy to będzie najgorsza decyzja w moim życiu i będę przeklinany i wytykany palcami, że to jest chłopak, który dostał wpierdziel od Kacpra Błońskiego. Ale to też, wiesz, nawet przegrywając walki w Fame MMA, można odnieść zwycięstwo. Dobrym przykładem jest Marcin Dubiel. To też pewnie duża niespodzianka była dla Kacpra, że wygrał walkę, a to jednak całą śmietankę spił sobie Marcin. Więc najważniejsze nie dać plamy na konferencjach, nie gadać głupot i będzie dobrze, myślę. Ale oczywiście no, do treningów się przykładam, bo no, chciałbym wygrać. Zależy mi na tym, żeby pokazać się z jak najlepszej strony i później kolejna walka.
Tak uważasz, Kacper, że wygrywając walkę z Marcinem Dubielem jesteś przegranym?
Myślę, że wiele rzeczy mogłem po prostu zrobić inaczej. No ale co było, to było. Lecimy dalej. Teraz jest walka z Sylwkiem. Zobaczymy, co będzie.
Czy masz jakiś żal do Sylwka za to, że nagrano na ciebie tyle materiałów?
W sensie
Każdy by miał.
kiedyś bardziej się tym przejmowałem. Teraz trochę mam inne do tego podejście. Myślę, że jakieś emocje między nami nie są takie bardzo rywalizujące. Nie ma tutaj czegoś wielkiego między nami. Myślę, że to będzie bardziej sportowa walka.
Ja też się zastanawiam, bo ty, no wiesz, no nie jesteś głupim chłopakiem, na pewno wyciągasz jakieś wnioski, więc jak zobaczyłeś, że twoje zachowanie na tych poprzednich konferencjach, mimo tego, że wygrałeś walkę, to jednak dużo straciłeś, bo no, akurat z Marcinem dzieliliście widzów, więc widzowie wybierali jego zachowanie. Więc pytanie, czy teraz naprawdę nie masz do mnie żalu, bo pamiętam po moich materiałach miałeś żal, bo pisałeś do mnie na Instagramie, nawet trochę mnie tam wyzywałeś, ale ja się, broń Boże, nie gniewam, bo to wiadomo, emocje i tak dalej. Teraz jednak mówisz, że piąteczka, że jesteśmy kumple, no i też się tak zachowujemy, że nie ma żadnej spiny. Nie jest tak, że ganiamy się tutaj pod stołami i chcemy się bić. I pytanie, ile to jest w tym prawdy, a ile to jest jednak takie zagranie, żeby jednak na tej konferencji nie stracić znowu twarzy.
To mogę ci obiecać, że to jest stuprocentowo szczere. Jak widziałeś, tam nagrywaliśmy trailer, to relacje są w miarę okej, nawet tam jakiś kontakt mamy teraz na Instagramie. Najlepszymi przyjaciółmi na pewno nie jesteśmy, ale myślę, że zobaczymy właśnie.
Ale wszystko przed nami.
No to właśnie gdzieś tam ciągnąc ten temat dalej, bo w najnowszym filmie, Kacper, powiedziałeś, że w materiałach Wardęgi jest wiele niedociągnięć.
O, bardzo właśnie mnie to zainteresowało, że co w moim materiale było niedociągnięciem na twój temat.
I
Ja teraz tutaj nie przypomnę, bo to było ile miesięcy temu ten filmik? Kilka miesięcy temu, nie chcę tutaj teraz mówić tak jak...
No tak, ale wiesz, no to jest poważne oskarżenie, zarzucasz mi, bo ja się w moich materiałach akurat staram być rzetelny. Robię ten research i tak dalej, ty mi zarzucasz wprost, mówisz, że no dużo nieprawdy tam powiedziałem, więc na pewno to cię zabolało, więc myślę, żebyś to pamiętał, nawet z takiej perspektywy czasu. Co tam powiedziałem nie tak?
To teraz ci powtarzam, że nie pamiętam, w tym momencie ci tego nie przytoczę. Możemy tutaj po konferencji usiąść i porozmawiać o tym. Ale tutaj nie jestem w stanie po prostu ci tego przypomnieć, bo to było dawno temu.
Popek kontra Kizo. Jest to nasza walka wieczoru, która, nie ukrywam, budzi pozytywne emocje raczej, bo między wami, chłopaki, jest w ogóle jakiś kwas, coś się między wami dzieje, czy to jest po prostu walka?
Co do mnie to jest czysty biznes, jaki zapoznałem, jak włodarze mi zaproponowali walkę. Sprawdziłem, kim jest Kizo, śledzę go, jego poczynania tam na salce. Szacun, będziemy się napierdalać, ile wejdzie. Na to liczę, że damy dobrą walkę i tyle.
Ja akurat Popka wcześniej znałem, kojarzyłem, a nawet się gdzieś kiedyś poznaliśmy na jakimś koncercie, może tego nie pamiętać. Nieważne. <laughs> No, tutaj ktoś się śmieje, wie, o co chodzi. Dobra, tak czy tak, wychodzę do niego z szacunkiem i już teraz tak, nieważne czy stójka, czy parter, czy ja, czy on, liczę na to, że oboje damy najbardziej historyczną walkę tutaj w tej federacji i że to będzie naprawdę, to będzie kurwa walka, na to liczę.
<clears throat> W walce z Mielonidasem coś poszło nie tak. Nie miałeś tego gazu, teraz masz. Powiedz mi, czy jesteś na tyle pewny swoich umiejętności
Kiedyś nie miał, teraz ma.
Czy jesteś pewien swoich umiejętności na obecny moment na tyle, że jakby jesteś w stanie powiedzieć, że walka z Popkiem nie będzie jednostronna? No bo zapasy Mielonidasa cię pokonały. Tutaj masz gościa, który jest, myślę pokonałby Mielonidasa bez większego problemu. Tym bardziej, że jest doświadczony, nie?
Teraz tak. Czy się czuję pewny? Oczywiście, znaczy muszę czuć się pewny. Jeżeli wziąłem tą walkę, to czuję się jej pewny. Niczego się nie obawiam. Kolejna sprawa. Już jakiś czas temu dostałem propozycję do walki, więc naprawdę miałem długi okres na to, żeby przygotowywać się typowo pod Pawła. Wiem, co mam robić. Moi trenerzy doskonale wiedzą, co mamy robić. Po prostu wykonam ich plan. Mam nadzieję, że wszystko pójdzie według planu. I tyle.
Prócz trenerów z Pomorza, widzę cię również w obozie Czerwonego Smoka. W Poznaniu też trenujesz? To bardziej taka epizodyczna wbitka do Czerwonego Smoka i trening z Filipem.
Nie, nie, to jest bardziej na podstawie tej, że skupiam się teraz tylko i wyłącznie treningi. Cały czas treningi, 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 nic poza tym. Akurat było tak, że dzień nagraniowy gdzieś tam wysypał mi się po prostu trening u mnie w mieście, no to wtedy uzupełniam sobie tymi, wiesz, uzupełniam sobie te treningi po prostu gdzieś w innych miastach, tam gdzie mam jakieś koneksje. Akurat chłopaków w Czerwonym Smoku znam, pozdrawiam. Więc w Warszawie również, jak jestem w Warszawie, akurat nie mogę, mam jakąś robotę akurat, ale trenować trzeba, wtedy też się zjawiam w klubie Unique, ale przygotowuję się głównie w Gdańsku.
Kacper, warunki fizyczne twoje w porównaniu do Sylwka, no to tutaj widać ewidentnie, że są po twojej stronie, choć nie ukrywam, że wydaje mi się, że Sylwester będzie silniejszy. Jak to wygląda z twojej perspektywy? Nie boisz się wyższych przeciwników? Patrzysz na to tak, że to jednak krasnolud spokojnie powinien sobie poradzić?
Wiesz co, się każdemu wydaje, że tutaj wzrost będzie ważniejszy, będzie tutaj kluczowe bardzo, ale ja szczerze osobiście lepiej się czuję na przykład w parterze. Jeśli chodzi o parter, to z zawodnikiem wyższym ode mnie dużo. O wiele większe miałem problemy, gdy miałem jakiś sparring, zajęcia z mojego wzrostu. Więc tutaj ja się wręcz nawet cieszę, że on jest ode mnie wyższy. Ważne, że mam nadzieję, jak to będzie wagowo, że będziemy w podobnej wadze. Trochę się tego boję, bo Kacper, będziemy walczyli w 77, a Kacper póki co przez 3 miesiące schudł niecały kilogram i pytanie, czy on schudnie do walki. Uważam, że on jednak będzie tutaj się tylko odwadniał i na walce jednak będzie ważył to 82. Czy mi się uda dobić do 80 kg, czy nawet 82 wątpię. Podejrzewam, że ja na walkę będę te 77 ważył.
Aktualnie masz ile jeszcze raz?
Słucham?
Aktualnie i jaką masz wagę?
No już mam 76, no ale został miesiąc, no nie przytyję w miesiąc 6 kg, bo też bym mógł zrobić taką taktykę, że się po prostu odwodnię, ale też no nie chcę być jakoś niesamowicie ulany, spowolniony przez to i tak dalej. Wiesz, Boxdel, sam jak to jest, to nie jest łatwe życie wtedy.
Wiem jak jest, nie jest łatwe.
I właśnie pytanie, Kacper, do ciebie. Taki masz plan, że właśnie chcecie po prostu się odwodnić na czas walki i będziesz ważył 82, czy jednak chcesz schudnąć i to będzie 77?
Będę odwadniał. Dokładnie tak jak mówisz, no tak robią profesjonalni zawodnicy, tak robią wszyscy praktycznie, którzy robią wagę, na tym polega Ten sport i przygotowanie do tego. No ja nigdy 77, to znaczy nigdy. Kiedyś tam ważyłem, ale myślę, że to było jakoś w gimnazjum. Większość czasu byłem gruby, a i do 77 nigdy nie zjechałem, od kiedy pamiętam, więc to będzie też nowe doświadczenie. Zobaczymy, jak to wyjdzie.
Pierwszy raz będziesz robił hydrolizę?
Pierwszy raz, więc
Żeby, wiesz, tam pikawa ci nie siadła.
nie, myślę, że serduszko mam zdrowe, dobrze się przygotowuję, dobrze się prowadzę, więc...
To jest też pewnego rodzaju zaleta i z drugiej strony wada, bo on robi to pierwszy raz, a wiem, że hydroliza u ludzi, którzy robią to po raz pierwszy, może zakończyć się źle w dniu walki.
No właśnie, też jestem ciekawy, jak to się potoczy. A będziecie mieli...
Słuchajcie, może do Popka pytanie, bo siedzi tutaj przy treningówkę, sprawdza.
No to ładnie mnie Wojtek oplułeś.
Już chce ją zjeść. Nie, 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 że to naplułem, ale wiesz, kurczę, mamy krótkie części, a Popek tu siedzi naprawdę, już czeka na odpowiedź. Słuchaj, twój poprzedni rywal, Stifler, no poszło ci dosyć łatwo, teraz Kizo, cięższe wyzwanie. Czy przez chwilę zastanawiałeś się, czy przyjąć tą walkę, czy wziąłeś ją prosto z mostu?
Wziąłem ją prosto z mostu, ja przeważnie u mnie decyzja trwa tyle, co pstryknięcie palcami i z kim bym nie walczył, jeżeli dojdziemy do porozumienia z włodarzami, ja mogę napierdalać się nawet ze samym sobą, <laughs> tylko mi zapłaćcie. <laughs>
Chciałem to zobaczyć. Czyli mówisz, że walka z Kizo...
No ze mną, tak, ze mną. Ze mną, ze mną.
Straciłem wątek, troszkę wątek straciłem. W każdym razie, no dla mnie to jest bardzo widowiskowa walka. Chcę ją zobaczyć. Zarówno ciebie lubię bardzo, jak i Kizo. Chciałem ją bardzo zobaczyć już. Czekam na nią. Na pewno to będzie potężna walka.
Ja wiem na dzień dzisiejszy, że Kizo da siebie wszystko, ja tak samo i może to będzie faktycznie najlepsza walka w tej federacji dotychczas. Też na to liczę. Po to tak zapierdalamy.
Powiedz mi, czy troszkę odpuściłeś po walce ze Stiflerem, po tym zwycięstwie, czy nadal trzymasz tempo i jesteś w pełnym gazie?
I jestem w jeszcze lepszej formie niż byłem, bo po walce z Stiflerem przygotowałem się do Armagedonu, przybiegłem 17 na 70 osób i potem od tamtego momentu miałem 3 miesiące przygotowań do Kizo i wykorzystałem to naprawdę na 120%. Jestem z siebie dumny.
A czy jest opcja w ogóle nagrania wspólnego kawałka po walce? Kizo fit Popek, czy raczej, nie wiem, nie zastanawialiście się nad tym jeszcze? A jeżeli się nie zastanawialiście się, to czy możecie na przykład podjąć decyzję, że coś nagracie?
Znaczy, teraz tylko walka w głowie. Jeżeli chodzi o wspólne kawałki, zobaczymy po walce. Na razie nie czuję na to cisku, ale czas pokaże.
Mnie też dzisiaj się zapytali, czy nagramy kawałek. Ja powiedziałem, że my przyszliśmy się tu napierdalać na pięści, a nie nagrywać kawałki na dzień dzisiejszy, ale kto wie, w przyszłości może coś tam kiedyś dziabniemy.
Sylwek, a twoja przyszłość w Fame MMA? Czy załóżmy po wygranej lub przegranej?
Znaczy wiesz, Fame MMA to jest tak, że tak naprawdę czy ktoś wygrywa, czy przegrywa, to dla was, włodarzy, nie ma to większego znaczenia, bo można tutaj dać przykład bonusa BGC. Przegrał pierwszą walkę, przegrał drugą, nagle łup, walka wieczoru. Dla was się liczy, kto jaką ma społeczność i kto jak będzie sprzedawał pay-per-view. Ja teraz bardzo się cieszę, bo zawsze miałem spory kompleks, bo jak robiłem kiedyś inny content, pranki, no to nie czułem, że mam społeczność. Teraz ta wataha silna, pewnie teraz na czacie spamują wataha, wataha albo exura sio. Więc no ja tą walkę chcę wygrać, ale nie wiadomo, jak się potoczy. Ja tu też nie będę udawał i rzucał jakieś, że zniszczę Kacpra i tak dalej, bo to bez sensu.
Wiesz co, bardziej mi chodzi o to, że wkurwiłeś teoretycznie połowę internetu i jest tak, jest Daniel Rusin, reżyser życia.
Tak, ja wiem, do czego pijesz, tylko... Tak, właśnie do tego chciałem nawiązać, bo no, ja chciałem ogólnie walczyć z kimś, kto ma taki sam staż przygotowawczy jak ja. Tyle samo miesięcy trenował. Ja ogólnie miałem walczyć na dziesiątce, tylko że tutaj wielkie podziękowania dla Marcina Najmana i jego sztabu, że uszkodzili Don Kasjo i jego walka wyskoczyła i ja wskoczyłem w to miejsce. Więc z Danielem to jest tak, że to jest, on często zmienia decyzję. Ja bardzo bym chciał z nim zawalczyć na przykład. On sam do mnie dzwonił i mówił, że w boksie by chciał zawalczyć, bo twierdzi, już nie będę mówił, co twierdzi o parterze, ale możecie się domyślić, że jaki jest parter. On by chciał w boksie, ja jestem na to otwarty, chciałbym z nim spróbować, bo jednak mamy tą relację dziwną. Niby tu wiesz, niby rozmawiamy normalnie, tutaj jednak on mnie chce pozywać. To by była, uważam, ciekawa, fajna walka. Wiem, że on coś tam trenował, boksował, więc ja, jeżeli wy będziecie chcieli, to ja bardzo chętnie. Ale pytanie, czy Daniel jest na tyle osobą stabilną, że potrafi powiedzieć tak, będę walczył i faktycznie wyjdzie do tej walki. Tego się jedynie obawiam.
W sensie chodzi ci o to, że reżyser życia ma wahania, jeżeli chodzi o podejmowanie decyzji, że raz może się zgodzić, ale gdzieś tam może się wykraczyć po drodze, tak?
Reżyser życia. Tak, on jest bardzo uzależniony od komentarzy i wiesz, jak mu napisze kilka osób, że oj nie, to ty masz wizerunek wielkiego filmowca, no to mimo, że on będzie chciał, to nagle powie, nie, ja jestem filmowiec jednak, nie wyjdę.
No ale załóżmy, że Daniel Rusin nie zgodziłby się na to, albo gdzieś tam...
Znaczy wiesz, to była jego propozycja, on do mnie zadzwonił na transmisji live, że chciałby taką walkę, a w momencie, kiedy wiesz, ja wrzuciłem film o tym, to i ludzie tam zaczęli pisać, że wyśmiewać go, no to nagle się przestał do mnie odzywać na tydzień.
Okej, no w każdym razie właśnie do tego piję z drugiej strony, że jeżeli Daniel Rusin jest niepewny i mamy potwierdzenie właśnie przez wydarzenia, które ostatnio były były z jego strony pokazane. Sam też mówisz, że tak jest.
A to wiesz, dajcie mu kary umowne jakieś duże, jak podpiszę i wtedy możemy o tym myśleć.
A no, kwestia umowy, tak? Ale jeżeli na przykład nie Daniel Rusin, to kto z influencerów polskiego...
Oj, dużo bym chciał, wiesz, zawsze chciałem Mandzia, jakoś go tak, tak, zawsze mnie drażnił bardzo, ale ostatnio nie wiem, czy on to jakoś wyczuwa i się zaczyna bardzo pozytywnie na mój temat wypowiadać.
Mandzio. Wow. Nice. A dlaczego Mandzio?
Dużo było takich spin, wiesz, jakoś na Facebooku takie zaczepki rzucał dziwne, że było widać, że coś go uwiera. Nawet ostatnio powiedział coś takiego, że ja nawet o tym nie wiedziałem, że gdy kilka lat temu, wiesz, spadły mi te wyświetlenia, to cała branża ze mnie szydziła. Nie wiem, ty szydziłeś ze mnie jakoś, że mi spadły wyświetlenia? Tak? Kiwasz głową, <laughs> widzę. To widzę, że trochę w tym prawdy było. No niestety taka jest ta branża, nie? Że jak się komuś nóżka powinie i on dużo rzucał takich zaczepek, że to mnie bolało, ale wiem, że on nie wyjdzie do walki.
Taka branża, nie?
Że to...
No, powiem szczerze, że jeżeli chodzi o Mandzia, to wątpię, że podjąłby rękawice. No gdzieś tam znam go trochę, to był w ogóle twórca internetowy, z którym zaczynałem, nie? Bo to już nawet jest w ogóle off federacja, jak mam być szczery, no to my wszyscy, ty znasz moją genezę, ja wiem, jak ty zacząłeś tworzyć i ty znasz wszystkich twórców tak, kurde, od rdzenia, nie?
Znaczy ja na pewno jakbym miał z kimś walczyć, bo wy mnie zestawialiście z różnymi osobami. Nie wiem, czy mogę mówić, ale się nie boję mówić. No to Wojtek do mnie raz zadzwonił, żebym na przykład walczył z Sobotą. Ale no ja z nim nie mam żadnego jakiegoś konfliktu, połączenia, to są zupełnie inne światy. Jeżeli będziecie mnie zestawiać z jakimiś twórcami, no to ja bardzo chętnie wychodzę. Teraz niech się Kizo wypowie, bo widzę, że tutaj zdenerwowany jest, że za długo mówię. Czy nie?
A ty, Kizo, nawet gdybyś wygrał, załóżmy z Popkiem, albo przegrał, to jest jakiś zawodnik, który interesowałby cię w przyszłości?
To samo, co mówiłem na wywiadach przed chwilą. Nie wybiegam na razie tak w przyszłość myślami.
To ja.
Kurwa, Wojtek. <clears throat> Dobra, teraz tak poważnie. Nie wybiegam aż tak daleko, liczy się dla mnie, myślę, od paru miesięcy tylko i wyłącznie o tym starciu. Interesuje mnie tylko ta walka i żyję tylko tym na razie. Po walce na pewno małe wakacje i zobaczymy dalej.
A mnie ciekawi, Kizo, bo po porażce z Milonidasem na pewno to odczułeś, miałeś jakieś tam do siebie może pretensje, delikatnie? Coś nie poszło? Jesteś teraz bardzo zmotywowany. Czy ta porażka cię zmotywowała jeszcze bardziej?
Znaczy inaczej. Kto ma wiedzieć, ten wie. Tutaj nie jest to żadne tłumaczenie, nie mam zamiaru teraz tutaj rozczęszczać tego tematu. Nie mogłem tam nic pokazać, na co mnie po prostu stać. Liczę, że tutaj wszystko pójdzie po mojej myśli i naprawdę będę mógł pokazać wszystkim moim fanom, widzom i osobom, które będą oglądały Fame'a, że naprawdę potrafię. Po prostu na to liczę. Tam nie pokazałem, tutaj pokażę.
Popek, wiele osób zarzuca tobie wciąż, że nie masz kondycji. Mnie to zastanawia, bo ty naprawdę ciężko trenujesz i widziałem twoje przygotowania do walki ze Stiflerem, gdzie robiłeś 3 rundy po 3 minuty, nawet chyba po 4 minuty, bez żadnego problemu. Jakby z czego to wynika, że ludzie myślą, że ty sobie, jeżeli ty nie wygrasz w pierwszej rundzie, ludzie mówią, że przegrałeś.
Bo może dalej mnie mają za tego typa, którym byłem. To się zmieniło. O rok czasu naprawdę jestem inną osobą.
To może poczekaj do trzeciej rundy.
Kiedyś nie miałeś kondycji, teraz masz.
Boże, kiedyś nie miałem, teraz mam. <laughs> Ale nie, no jest naprawdę ze mną jest dużo lepiej, jeżeli chodzi o wydolność. Naprawdę, kiedyś jej nie miałem, teraz ją mam.
Teraz? Okej. <laughs> Jeżeli chodzi o tą część konferencji, no to zbliżamy się do końca. Przypomnę jedynie, że naszym oficjalnym bookmacherem jest Betclic i ma dla was wyjątkową ofertę. Jeżeli chcecie skorzystać z cashbacku do 550 zł, to możecie to zrobić, rejestrując się z kodem FAME550. Patronem...
Ja widzę, że Sylwek chce coś jeszcze powiedzieć.
Tak, chciałem, żeby po prostu już,
Tak, zapodaj.
Poczekajcie jeszcze chwilę.
żeby Boxdel już całą tą swoją formułkę wypowiedział.
Teraz
Takie pytanie do Kacpra, bo już z perspektywy czasu, bo teraz ciebie poznałem i jesteś chłopak rozumny i tak dalej. Twoja historia z Teamem X kiepsko się zakończyła, ale tak z perspektywy czasu, bo wiesz, jednak zawdzięczasz to, że tutaj jesteś, że masz prawie milion na Instagramie, zawdzięczasz to Stu. Po całych tych perypetiach z Teamem X, wszyscy wiemy, gdzie trafił Stu, do szpitala i wiemy jakiego. Jak ty się z tym czujesz ogólnie? Czy nie masz żadnych wyrzutów sumienia, że zawdzięczam mu wszystko, a w pewnym momencie, bo wiesz, podpisałeś umowę, wiadomo, że agencja chciała na tobie zarobić, po to inwestowali pieniądze, po to inwestowali w Dom X, że jak już będziesz popularny, wtedy im się to zwróci, a w momencie, kiedy to już miało możliwość, żeby im się zwracało, ty nagle mówisz, odchodzę z projektu, albo mi dajecie więcej pieniędzy, albo odchodzę z projektu. I wiesz, jak na to patrzysz z perspektywy czasu, bo to, że tutaj teraz siedzimy i będziesz ze mną walczył, walczyłeś z Dubielem, zawdzięczasz tylko jednej osobie, która przez ciebie, no, zrezygnowała z życia w social mediach, gdzie ona 10 lat tworzyła. Więc czegoś niesamowitego dokonałeś.
I to wszystko przeze mnie? W sensie, to też jest, myślę, że to jest dużo bardziej skomplikowana, myślę, że to jest dużo bardziej skomplikowana sprawa i też nie mogę zdradzać za bardzo szczegółów, co tam się zadziało pomiędzy nami.
Znaczy nie mówię, że wszystko przez ciebie, tylko jak się z tym czujesz ogólnie. Ale możesz właśnie, tym się ciągle bronisz, że nie mogę zdradzać szczegółów, ciągle nie chcesz powiedzieć, nie mogę zdradzać szczegółów. Możesz zdradzać szczegóły.
Przed chwilą mówiłeś, że wystarczy Daniela Rusina dobrze podpisać umową i nie będzie miał wyjścia. Ja jestem tak samo dobrze podpisany umową i dlatego
Ale wiesz, w tym momencie już się sądzisz z agencją, więc to już eskalowało, więc co tu się dalej może stać? Możesz powiedzieć, o co chodziło? Znaczy ja mogę powiedzieć, o co chodziło. No chodziło o pieniądze.
Nie do końca. Myślę, że było tam wiele rzeczy, o których nie można mówić publicznie, ale też dużo osób potwierdzi poza mną na przykład, które również były w tym domu.
Potwierdzi, że co?
Myślę, że Lexi na przykład też by była osobą, która mogłaby ci odpowiedzieć na to pytanie, co tam się zadziało i jakie były aspekty. Ja nie chcę tutaj wyciągać teraz wszystkich brudów i na konferencji Fame MMA gadać o przeszłości z Teamem X. Myślę, że powinniśmy zająć się swoją walką. Jak chcesz, możemy porozmawiać na piwie, po walce.
I mi wszystko powiesz wtedy.
I zobaczymy. Na pewno porozmawiamy.
Sylwek wciąż żądny nowych faktów.
Nie no wiesz, ciekawi mnie to, no ja znam jedną z...
Sylwek jest z natury drąży, nie? Ale na zasadzie, że jest to też pozytywne, nie?
No wiesz, tak
Bo to jest...
krasnoludem jestem, no to drążę. Oni drążyli w ziemi, ja drążę, wiesz, w YouTube'owych jakichś tam konfliktach, no to już...
Kazordon to twoje ulubione miasto.
Tak, Kazordun, Haldurin.
<laughs> Dobrze, dziękuję wam. A jeszcze chciałeś powiedzieć coś, Kizo, w ogóle, bo pytałeś.
Tak. Chciałbym to adresuję do tych wszystkich specjalistów, do spraw sportu, tych do MMA, co i pewnie na narciarstwie tak samo się znają, co do mnie cały czas wypisują. Słuchajcie, wstrzymajcie się na razie z pisaniem do mnie, że Popek ciągnie mnie nosem, bo może i tak, ale na pewno nie mnie. Dziękuję.
No to mnie troszkę właśnie tutaj zastanawia, że Kizo jest postawiony w roli underdoga, bo tak naprawdę myślę, że po walce z Milonidasem wiele nie można tutaj powiedzieć. I myślę, że zobaczymy go teraz w zupełnie innej odsłonie. I naprawdę czekam na tą walkę i liczę, że będzie trwała dłużej niż jedną rundę, bo chciałbym też zobaczyć Popka na dłuższym dystansie. I widzowie też. Także ta walka może być zaskakująca i bardzo widowiskowa. I na to liczę. A Sylwek tak się uśmiecha tutaj.
Również liczę na to, że będzie... Pokażemy tutaj naprawdę sport, tak, Paweł? Będzie sport.
Tak będzie.
Na to czekamy.
W takim razie czekamy na sportowe.